Kolejny dzień rano. Znowu na warsztacie jestem u Michała. I nie uwierzycie, co rano znalazłem w szufladzie. Macie takie szuflady, które się otwiera raz na rok, jak czegoś szukacie? To ja dzisiaj tak szukałem. I zobaczcie, co znalazłem. Korek spustowy oleju. I to chyba od Mazdy. Musiałem go z rok temu albo lepiej zamówić na Allegro. I nim zapomniałem kompletnie. Tutaj w warsztacie przy robocie jest zawsze pomocnik. Warsztatowy kot. I on się nie boi niczego. Można tutaj udarami tłuc, sprężarki chodzą, a on śpi. Taki jest fajny. No i uwielbia, jak się go głaska. To też plus. Także mam pomocnika na dzisiaj. O! I co jeszcze byś chciał? Będzie pasować? Będzie. Tylko coś ciężko idzie. Trzeba gwint poprawić jeszcze w misce. A w czym to problem jest?
Nie no, ja się śmieję. Śmieję się.
Ale długi ten korek.
No, ale tam też taki był.
Oczywiście, że kolega już ulał.
No tak. Ile mam wlać?
Aż pod korek.
Dobra, okej. To na pewno porozlewamy.
Luksusy. Płyn zamiast wody.
Nawet czysty.
No. Kurde, lejka nie ma na warsztacie. Kto to pomyślał?
No jest lejek, ale wiesz, trzeba porozlewać.
No, komu się chce iść.
Dobra.
To jest Mazda, to i tak jest uwalone. I tak będzie myty cały silnik przed wyjazdem. W razie kontroli, żeby dla oka było milej. No dobra. Mazda zrobiona. Olej dolany. Płyn dolany. Zobaczę, bo w sumie ją trochę zagrzałem po drodze. Zobaczę, czy wciągło tego płynu, bo mogło nie wciągnąć. Jeszcze nie wciągło, jest grubo przelany zbiorniczek, ale to nie szkodzi. Ona dopiero jak się porządnie zagrzeje, jak się pootwierają termostaty, to dopiero wtedy sobie to zaciągnie. Ja nie miałem jej tu gdzie nagrzać, a nie będę specjalnie jeździł, żeby po prostu się nagrzała. Nagrzeje się po drodze. Oleju doleję jutro rano, jak zobaczę, jaki jest stan, jak obcieknie z całego silnika. Na koniec będzie mycie Mazdy zewnętrzne, a teraz środek. Środek trzeba wymyć, wrzucić materac, zacząć się pakować, zacząć pakować narzędzia, części zamienne. Jest co robić. Robię sobie porządek w lodówce, żeby wrzucić sobie napoje. I ostatnio na tym filmie te monety wyglądały na ciepłe, bo je podotykałem, ale tu jest dowód na to, że tam jest 0 minus 20 stopni, to jest gumowa piłka.
Zamroziło ją konkretnie. Ręcznik nie był mokry, więc jest miękki. Okej. Pięknie. Buteleczki wchodzą. Aż miło, jeszcze będzie trochę miejsca. Jeszcze o jednej rzeczy zapomniałem. To ma aplikację, gdzie można sterować temperaturą, co jest fajne, bo nie trzeba się uczyć menu. Choć nie jest skomplikowane, no to z aplikacji jest o wiele wygodniej wszystko robić. I ściągając aplikację, zobaczyłem, że lodówka jest robiona przez firmę Alpicool, czyli dosyć popularną firmę z lodówkami. Vevor jest tutaj tylko, wiecie, no, sprzedawcą bardziej niż producentem tej lodówki. Manufakturer prawdziwy to Alpicool. Sprzątam sobie garaż. Wszystko mniej więcej staram się poukładać, żeby dało się tu wjechać samochodami. Ale wraca temat akumulatora. Łukasz nie miał pojęcia o tym, że on jest w takim słabym stanie i sam się zdziwił, bo podobno ten akumulator jest jeszcze na gwarancji. Dlatego zaoferował Jankowi zwrot pieniędzy, mówi, żeby mu wysłać i on to jeszcze wyśle na gwarancję. Zachowanie jak najbardziej w porządku. Także no Łukasz zachował się naprawdę z klasą. Bo po poprzednim filmie, gdzie to nie działa, ktoś by mógł pomyśleć, że to była jakaś próba oszustwa. Nic z tych rzeczy. Łukasz jak się dowiedział o tym, że ten akumulator jest padnięty, to sam zaoferował, że go weźmie do siebie z powrotem i wrzuci na gwarancję. Przygotowania idą pełną parą. Janek przyjechał i szykujemy tutaj wszystko po kolei. Narzędzia do Mazdy sobie jakieś zabieram. Kuny odseparowałem z euro do czyszczenia, bo to mi się przyda. Wydam to za granicą, po co ma leżeć tutaj w wiadrze. Dodatkowo kompletujemy sprzęty, kompletujemy detektory, wszystkie przewody przy detektorze sobie układam, żeby to wszystko mi się nie pomieszało. Mój Equinox, którego dostałem kiedyś od widzów, posłuży na tej wyprawie Jankowi, bo Janka się zalał. No ja mam Deusa, mam Manticora, więc Equinoxem będzie szukał Janek, żeby miał detektor. Dzieje się, dzieje się. Zabieramy z niego elektronikę, zabieramy z niego podłokietnik, no bo nie ma miejsca, żeby dublować na przykład niepotrzebnie sztyce. Sztyce raczej się nie psują. Janek ma tą karbonową, bo ta Equinoxowa jeszcze potrafiła pęknąć, ale karbonowa już nie powinna. No i sita. Po dwa sita każdy będzie miał. Jesteśmy zdublowani ze sprzętem tak, że nie może się nic popsuć.
Dla ludzi, którzy dopiero przyszli na mój kanał, nagram, jak wygląda całe wnętrze, bo no jest to dosyć takie chałupniczo zrobione. Zacznijmy od przodu. Przede wszystkim stelaż pod łóżko z jakiejś starej szafy. Ważne, że działa i nie kosztował dużo. Na początku opierał się na złożonym siedzeniu, ale stwierdziłem, że to wywalę i zrobiłem sobie skrzyneczkę, taki a la sejfik, gdzie wszystkie śruby pozaspawywałem, żeby w razie czego trzymać tam w środku kamerę, jak idę na przykład na zakupy, żeby wszystkiego ze sobą nie nosić. Staram się i tak nie brać ze sobą wartościowych rzeczy, no ale część wiadomo, że trzeba, tak? Czymś trzeba nagrać. Pod spodem jest skrzynka przydasi, czyli tu są naprawdę przeróżne rzeczy, jakieś lutownice, takie cieńsze szczypcyki, no takie wiecie, no pasy, jakieś takie głupoty, masa głupot. Koło zapasowe musi być i musi być tutaj, bo mam instalację LPG, czyli no w miejscu koła zapasowego jest butla. W środku są jeszcze dodatkowe klemy do odpalania samochodu, linka jest w środku do ciągnięcia, żarówki, jakieś takie dodatkowe głupoty. Pod spodem jest zestaw kluczy płaskooczkowych, nasadkowych, wiecie, taka cała waliza do wyciągnięcia tylko i wyłącznie w awaryjnych sytuacjach. Dowód rejestracyjny zapamięci sobie schowam do schowka. Tutaj całą tą przestrzeń wypełnię jeszcze narzędziami luźnymi. Młotek, kombinerki, śrubokręty, jakieś szczypce, tak tego typu rzeczy. Zawsze sobie to dopcham, tylko no wiadomo, odkurzałem to wszystko, wyciągłem. Z tyłu nie ma nic. Tutaj jest jeszcze pusta przestrzeń, będę wam pokazywał stopniowo, co tutaj wkładam. To zobaczycie, nie będę bez sensu opowiadał. Pod spodem, pod sejfem mam akumulator AGM, który kiedyś miał 100 Ah, zostało mu jakieś 30, bo dwa razy go rozładowałem do 6 V i to go zabiło. Ale dodatkowo 30 Ah jest, nie muszę niszczyć mojego silnikowego. Z tyłu też pusto. Gaśnica z tyłu, gaśnicę, którą mam zawsze z przodu, pod ręką, bo jest tutaj poprowadzona dodatkowa instalacja elektryczna właśnie do tego akumulatora i ona jest tak chałupniczo, miała być tylko na jeden wyjazd, a wiadomo jak to z prowizorkami. Trwa bardzo długo. Nie ma żadnego separatora, po prostu idzie przewód do alternatora i tu jest rozłączany na takim zwykłym domowym esie, który nie ma pełnić roli bezpiecznika, tylko po prostu wyłącznika, żeby mógł sobie to wszystko rozłączyć. Tak to w środku tutaj nie ma jeszcze kompletnie niczego. Będę to powoli ładował, no i stopniowo pokazywał, co ładuję. Bo jest to, myślę, że w miarę ciekawe, jak się spakować na taki nawet i półroczny wyjazd w osobówkę.
Spakowałem już najprzydatniejsze narzędzia. Wezmę ze sobą chyba ten olej. Cały czas się biję z myślami, czy brać go, czy nie. Przecież tam na miejscu też mają oleje. Z drugiej strony mają droższe oleje. Śrubokręty, jakieś nożyki, dziabongi, kombinerki. Cały czas jeszcze sobie coś donoszę, jak mi coś wpadnie do głowy. Z części zamiennych, no to co tutaj? Zestaw naprawczy parownika, skrzynka z bezpiecznikami, z przekaźnikami, masa kabli, masa fajek, bo no, to auto, ten model ma problem z tym, konkretnie z uciekającą iskrą. Dodatkowe świece, listwa wtryskowa od gazu, jakieś elektrozawory od gazu, takie rzeczy, które nie zajmują jakoś super dużo miejsca, a mogą się przydać w razie awarii. Podstawą dla mnie jest sztywny hol. W razie jakiejś awarii, jak jedziemy we dwóch, można się doholować, czy to do jakiegoś bezpiecznego parkingu, czy to do jakiegoś nawet i mechanika, jeżeli już naprawdę bym nie podołał. To sztywny hol milion razy lepszy niż sama lina. No i to właściwie tyle. W bagażniku dachowym jeszcze mam jedną rzecz z części zamiennych bardzo ważną, dodatkowy alternator, bo alternator to jest no, część, która może nas wyeliminować całkowicie z dalszej zabawy. Przesłano 3%, zostały niecałe 2 godzinki. Jest trzecia, a ja wstaję o 5, czyli idealnie się uda wysłać. No i ktoś tam kiedyś pisał, że jak u Chylozaura przysypiałem w busie, to że niezła gra aktorska. No widzicie, co ja robię po nocach. Dzień dobry, piątkowy, poranku. 6:17, 17 minut odbiegu od planu. Trzeba to będzie nadrobić. A jeszcze rozładować Ducato. Ale o dziwo dobrze się czuję wstając tak wcześnie, mimo że <laughs> obudziłem się szybciej niż się skończył podcast, którego słuchałem, żeby szybciej zasnąć. I na co to moje wstawanie, jak drugiego osobnika, który miał ze mną jechać, nie ma. Miał być na 6:10, a już jest 30 minuta spóźnienia. Także Piotrze, jeżeli bym nie zdążył, to przepraszam, robiłem co mogłem. Wizyta zakończona sukcesem u dentysty, stomatologa. Nie wiem, jak się powinno mówić, które jest lepsze. Ale teraz ta bardziej stresująca część, czyli wizyta u chirurga ortopedy. I czasami ten mój wyjazd może być przez niego zniszczony, jeżeli się zniszczony, no odwołany. Ciężko to mówić o zniszczeniu. Natomiast no, jeżeli to kolano okaże się do natychmiastowej operacji, no to wiadomo, nie pojadę. Dlatego mam lekkiego stresa. Jestem już po wizycie u tego chirurga. Piotr mi załatwił ekspresową wizytę. W ogóle Piotr mi wszystko załatwił, nawet nie wiem, jak to się rozliczać. Na pewno możecie zobaczyć na rękach pokucia, bo ja jestem człowiekiem bezżylnym. Ze mnie będzie dobre mięso, nie będzie żylaste. I <laughs> za każdym razem, jak mi pobierają krew, to przeklinają wszystko, <laughs> bo nie idzie się wbić.
Natomiast co się dzieje z tymi kolanami? W lewym kolanie rozwalona łąkotka lewa, prawa. W drugim kolanie tylko jedna już. Dzisiaj miałem zrobione zastrzyki w środek kolana. Nic przyjemnego. Nie był ból taki, że nieznośny jakiś, nie wiadomo jaki, ale niesamowicie dziwne uczucie, jak wam wbijają szpilkę w środek kolana. I teraz mam zalecenie, żeby chodzić 20 minut, dlatego sobie z wami pogadam. Bo muszę rozchodzić kwas i własne osocze, które mam wstrzyknięte w kolano. No i ja tak sobie chodzę, a zapomniałem o najważniejszym, czyli o podziękowaniach dla doktora Tomasza Suchmiela z kliniki Ortomedyk w Częstochowie. A dziękuję mu za to, że podszedł naprawdę profesjonalnie do tego. W porównaniu do pierwszego lekarza, u którego byłem, no to ja byłem w szoku. Porobił dosłownie wszystko. On wziął mi nogę, powykręcał parę razy i praktycznie wiedział, co jest rozwalone. No ja byłem w szoku, nie? Bo wiedział, w które miejsce tak ucisnąć, że aż mnie skręcało. I dokładnie w tym miejscu były te łękotki. Także no, moim zdaniem klasa. A przede wszystkim zgodził się mnie wziąć dzięki Piotrowi również trochę poza kolejką, żebym zdążył na wyjazd do Chorwacji. Dziękuję jeszcze raz. Jak coś, to link do znanego lekarza jest w opisie. Możecie tam trochę podziękować, jeżeli komuś na tym zależy. Dzięki wielkie jeszcze raz. Także było chyba ze trzech ludzi na live, którzy mi mówili, że te moje kolana to jedna wielka ściema i mam przestać pajacować. No myślę, że to jest wystarczająco dobry dowód. Te wszystkie rezonanse i tak dalej, nie będę pokazywał, bo tam są dane, że jednak nie jest to farmazon, tylko faktycznie coś z tymi kolanami jest nie tak. Teraz ważne info dla mnie z przyszłości, bo tego mogę zapomnieć. Kolano lewe za pół roku kontrola, kolano prawe za rok kontrola. Za miesiąc jeszcze kolejną mam wizytę na rentgen plus zastrzyki. Miałem tam USG robione, wszystkie jakieś tam badania, także no Piotr stanął na wysokości zadania i to konkretnie, bo jest wszystko robione tak kompleksowo, że ja w życiu nie byłem tak przebadany. I teraz jestem pokłuty, poplastrowany, jeszcze twarz mam zniekształconą. <laughs> Człowiek kaleka. I tak sobie chodzę z kamerą i nagrywam tutaj pomiędzy blokami ludzi, no ale muszę jakoś rozchodzić ten kwas i to osocze. Podobno nie mogę teraz się tak po prostu zatrzymać na dłużej, bo to się musi wchłonąć i rozchodzić. 20 minut spacerka mnie czeka. Dobra, wracam do Ducato. Czemu tu przyjechałem Ducato? Bo prosto stąd jadę znowu do Warszawy po płytki. Panie, nie przejedź mnie pan, dzięki. Jadę od razu po płytki do Warszawy, później do Opola. Jest trochę dzisiaj do zrobienia. Z 800 km lekko, no ale dobrze. Ducato jeszcze na siebie ciutkę zarobi przed wyjazdem.
Ujechałem już jakiś czas i wam pokażę, co jest na pace. Normalnie załadowane jest tylko to po same brzegi. Jedna, jedyna płytka. Chyba 5 mm, coś takiego grubości, ale rozmiar jest gigantyczny, jest końcówka i przód zabezpieczona. Nie ma tego nawet jak złapać żadnym pasem, bo to pęknie. Ale spanie mnie tak bierze podczas jazdy, że nie piję normalnie tej kawy, ale podobno to coś daje, więc pójdę po jakąkolwiek i... Bo zasypiam po prostu, nie? Także nie wiem, czy to coś pomoże, czy nie. Jakiś pechowy dzień dzisiaj. 650 km za nami. I drugi wypadek. Drugi korek, ten trochę krótszy.
O, tutaj jest ich więcej. Ej.
Aż wam specjalnie nagram, jak ja chodzę. I to nie jest farmazon. Bo uwierzcie mi, że ja za wszelkie pieniądze bym nie chciał tak chodzić. Chciałbym jechać sobie na Chorwację. Ale o ile ten zastrzyk się przyjął bardzo dobrze z tym osoczem, to ten sam kwas hialuronowy bez osocza chyba się nie przyjął. Ja kompletnie nie mogę nawet stanąć na tą nogę, nie mówiąc już o jej jakimkolwiek zgięciu. No bo z tym kolanem było bardzo słabo ostatnio. Ja wam nie mówiłem. I siedziałem tu w garażu, robiłem jakieś głupoty, bawiłem się w taki porządek, w segregowanie śrubek z nadzieją, że to niedługo przejdzie. I wam o tym nie mówiłem z jednego powodu. No już z miesiąc, dwa temu często były komentarze, że udaję z tym wszystkim tylko i wyłącznie po to, żeby wysępić od ludzi pieniądze na jakieś zbiórki, gdzie ja od początku mówię, że nic takiego nigdy nie będzie i to jest sprawa honoru, nie będzie i koniec. No a ludzie dorabiają swoje teorie, potem ktoś nowy przychodzi na kanał, przeczyta takie komentarze i potem sobie robi taką opinię w głowie, mu to zostaje. Więc starałem się nie mówić jakoś głośno o tym kolanie. Dzisiaj nadarzyła się okazja, żeby zacząć je naprawiać i nie spodziewałem się, że ono się może popsuć jeszcze bardziej. W sensie jest duża szansa, że po zastrzyku na kolano, Janek o tym czytał i mi wysyłał, że zastrzyk na kolano to jak się tak nie przyjmie, to na przykład 1-2 dni boli i potem jest ok. Dlatego ja dzisiaj już nic tu nie robię absolutnie, nie pakuję się, tylko idę do domu, kładę się od razu spać, żeby to kolano odciążyć. No bo dzisiaj jeszcze zrobiłem 800 km Ducatem i może trochę je przeciążyłem albo coś, nie wiem. Coś chyba popsułem, coś zrobiłem nie tak. Dlatego idę spać i jutro rano No wszystko się okaże. Czy to kolano będzie ok? Czy problem? I po Chorwacji. Ale jak po Chorwacji, to wystawiłem też chłopaków i beze mnie to nie mają za bardzo tam po co jechać. Trochę tak ich wystawię. Zobaczymy. Idę spać. Dzisiaj nic nie robię kompletnie. Trzeba to kolano odciążyć. Kolejny dzień. Chodzić nadal nie mogę. Tak człapię tylko. Ale dzwoniłem do lekarza, Tomasza. I powiedział, że po tym moim kwasie hialuronowym, tym jakimś typie, który ja dostałem, reakcja taka zapalna to jest ekstremalna rzadkość. No i wiecie, no ja już potem tak sobie myśląc, no to przecież to nie jest wina lekarza, że mi, wiecie, kolano tego nie przyjął, że jestem jakimś felernym przypadkiem i coś jest nie tak. Ja nie wiem, czy to będzie widać, ale jest całe opuchnięte. Napięcie w tej torebce stawowej jest tak duże, że no nie jestem w stanie zgiąć ani na niej stanąć. No widać to na kamerze, nie? Jak bardzo są opuchnięte. Ale przyjechał do mnie Janek, który chce sobie tutaj wrzucić film z internetu po przewodzie. Raczej mój wyjazd się przełoży. Tomasz mówił, że mogę jechać, że to za 3 dni powinno przejść. Tylko jest jeden problem, że ja nie dam rady się spakować, bo ja ledwo sam chodzę. Tego nie widać pewnie na filmie jakoś, bo wszystkie takie urazy pokazane na filmie wyglądają, jakby ktoś udawał. Ja jestem tego świadomy. Janek z Filozaurem dzisiaj ruszają do Chorwacji. Ale jeszcze korzystając z tego, że jest ozonator w domu, no to wyozonuję Jankowi samochód. Muszę się doczłapać po niego do domu. Gotowe. Tylko Janek musi bliżej przyjechać, żeby nie rozkładać tylu przedłużaczy, bo po co? Skoro auto może jeździć. Odpuszczam dzisiaj tą Chorwację na pewno. No, nie jestem w stanie tego zrobić. Jest dziwnie, naprawdę dziwnie. Natomiast no co, no Janek i Chylozaur ruszają. Nie ma sensu, wiecie, czekać na mnie, bo nie wiadomo, co się w ogóle tam dzieje z tym kolanem. Może mi ta łąkotka się przemieściła po tej wczorajszej trasie. No nie wiadomo, wszystko mogło się stać. Weekend odczekam, zobaczę, czy to przejdzie. No i to co, no nic więcej wam nie powiem, no. Sorry, no, tak wyszło. Coś, no.
Kubuś, Puls Dive?
Pulse dive'y, dam wam pulse dive'y, tak, pewnie, pewnie, bierzcie pulse dive'y.
Dasz by?
Co jeszcze ja bym wam dał, skoro ja nie jadę? Zaraz coś wymyślimy, czy skoro ja nie jadę, no przynajmniej na razie to nie jest pewne. Janek, przepraszam, że nie jadę, ale...
Cześć Kuba, trzymaj się bracie, zdrowia dużo, szybko wyleczysz, a jak nie, to zdrowie najważniejsze, także lecz i na spokojnie.
No, także jak chcesz, to jeszcze tu sobie pokorzystaj. Wodę dolałeś?
Tak, dzięki.
Dolałeś sobie wodę. Ale ja już lecę, bo no ja...
Jest coraz gorzej. Nie wiem dlaczego. Powinno być inaczej. No i to tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za jego oglądanie. Zapraszam na live'a. Wieczorem sobie pogadamy trochę o tej całej sytuacji, o tym, co się stało i o tym, kiedy planuję jechać i czy w ogóle. Jeżeli komuś się podobało, to zostawcie tam te YouTube'owe rzeczy, tam te suby, łapki i tak dalej. Widzimy się prawdopodobnie w środę, ale to jeszcze nic pewnego. Dzięki za oglądanie. Na razie.